Niestety to, co w zamyśle miało być takim krokiem ku tej wspaniałości, w praktyce bardzo mocno trzeszczy. I oczywiście słyszymy uczniów i uczennice, którzy są zachwyceni wtedy, kiedy wracają do domu i, jak sami mówią, nic już nie muszą robić. Ale też słyszymy rodziców, którzy mówią zaraz, zaraz, to nieprawda, przecież macie teraz dużo więcej kartkówek, sprawdzianów, nauczyciele szukają nowych sposobów na sprawdzenie waszej wiedzy, ciągle się trzeba uczyć. Od znajomych rodziców słyszałam, że oni teraz dopiero prowadzą szkołę po szkole, bo muszą dopilnować swoich dzieci, które cały czas mówią, a nie, nie, to tylko dla chętnych.
No właśnie, ale czy ta większa ilość tych kartkówek i sprawdzianów to powód tego, że nie mają prac domowych i nauczyciele chcą zmusić tych uczniów do tej pracy, żeby wykonali jakąś w domu, żeby się przygotowali do tych egzaminów?
Oczywiście nie mamy jeszcze żadnych badań, które by to tak na twardo potwierdzały, ale te obserwacje szkolne raczej wskazują, że tak jest. To jeżeli cofniemy się do tego, dlaczego w Polsce w ogóle się zadaje tyle, czy zadawało tyle, no to trzeba zapytać nauczycieli. A oni zawsze mówili, że to jest taki sposób na to, żeby usystematyzować pracę, żeby uczyć samodzielności. I ponad dziewięćdziesiąt procent nauczycieli przed tą zmianą nie wyobrażało sobie świata bez zadań domowych. Oczywiście e, jak trzeba, to trzeba, no ale teraz jak wymusić na tych młodych osobach, szczególnie takich najmłodszych uczniach, żeby oni jednak coś w domu robili, no to sprawdzian zawsze jest takim batem nad nimi.
Super, że to powiedziałaś, bo jak cofniemy się właśnie w czasie, to e, rodzice byli tymi, którzy mówili, nie, no to dziecko jest zapracowane, jest zmęczone, może te prace domowe sobie darujemy. A nauczyciele byli tymi, którzy mówili jasno, nie, nie róbmy tego, bo w końcu dziecko uczy się uczyć i to jest ultra ważne również w życiu dorosłym, gdzie szukać informacji, jak tę wiedzę utrwalać i dlaczego twoim zdaniem prace domowe no jednak są ważnym elementem i być może można by było je wprowadzić tylko w trochę innej formie w takim razie.
Tak, z zadaniami domowymi jest też taki problem, że nawet w tych przepisach, które mamy w tej chwili, to nie jest tak, że one zostały zlikwidowane do zera. Młodzież tak uważa, dzieci tak uważają i tak rozmawiają ze swoimi nauczycielami i rodzicami. Te przepisy pozwalają na pewnych etapach edukacji wprowadzać różne rzeczy, które trzeba ćwiczyć w domu. Na przykład ci najmłodsi uczniowie no, nie są zwolnieni z uczenia się liter, starsi nie są zwolnieni z lektur. To nadal jest zadanie domowe.
No ale tą lekturę muszą przeczytać w szkole, tak? Bo nie mogą nauczyciele im zadać czytania w domu, tak?
No, no właśnie mogą.
Mogą. Czyli czytanie lektur nie jest pracą domową.
Mogą mi zadać czytanie w domu. Jesteśmy tutaj bez zmiany.
Uf.
Właśnie nie nazywa się pracą domową, ale wszyscy wiemy, że...
Ale potem jest sprawdzian sprawdzając twoją wiedzę z tej książki.
No więc właśnie. I na ocenę. Zadania domowe nie mogą być na ocenę, więc te kartkówki sprawdziany, które pojawiły się w zamian, no to wprowadziły ten element, który jest dużo bardziej stresujący, bo wcześniej było tylko, wszyscy to pamiętamy ze szkoły, brak zadania, trzy nieprzygotowania, dwa nieprzygotowania, różnie tam.
No tak. Tak, N P.
Te kombinacje alpejskie.
Tak. I te strategie.
Czy mam jeszcze jakieś nieprzygotowanie, czy nie?
I to skrobanie w toalecie od koleżanki z zeszytu.
Tak.
Dawaj, jeszcze zdążymy, mamy długą przerwę, przepiszesz jeszcze to zadanie.
Tego już nie ma.
Ja byłam tą koleżanką.
Ty byłaś tą
<laughs> Od której
A ty byłeś tym kolegą.
koleżanką, a ja byłem tym...
przepisywano.
No nie będę kłamał, tak rzeczywiście było. Właśnie
I widzicie, żeby to działało, to nieważne, czy byście przepisywali, czy nie. Efekt jest tylko wtedy z zadaniami domowymi, kiedy ktoś się sprawdza.
aż sam nie